Siemanko, tutaj Tomix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie, to jest pierwszy odcinek w ogóle z Counter Strike'a. Tak, dokładnie tak. Z tej oto starej gry, ale niby fajnej, bardzo fajnej, mi się strasznie podoba. Tutaj zabiliśmy dwóch gości. Gram na gry wojenne i demolce, bo tutaj fajnie mi się gra. Co zabójstwo się zdobywa broń. Tutaj macie właśnie listę broni teraz na ekranie, jakie po kolei się zdobywa. No i my już lecimy. Na razie, no wiadomo, jest, tutaj są, jeśli ktoś nie wie, na czym polega ta gra, no to są dwie drużyny, terroryści i antyterroryści. Terroryści mają za zadanie albo wyeliminować antyterrorystów, albo po prostu podłożyć bombę i żeby ona wybuchła. A antyterroryści mają za zadanie albo właśnie wyeliminować wszystkich też terrorystów, albo rozbroić bombę. W prawym górnym rogu macie też, jak ktoś kogoś zabija, tutaj w prawym górnym rogu ekranu macie, kto kogo zabił. Ja się nazywam XXXTomix, czyli w sumie tak jak w Minecrafcie. Dobra, lecimy. Tutaj widzę, niektórzy dołączają do antyterrorystów, nawet nie wiem po co, przecież wygrywamy. Halo, ludzie. Ludziska. Antyterrorysta. Nice. Nice. Dwóch oponentów. I trzeci się czai za beczką. Tomix za najwięcej zabójstw. Nice. W Counter Strike gram gdzieś około od 2 tygodni. To jest pierwszy z niego odcinek. Też widziałem, że Turkit pod którymś tam z odcinków napisał komentarz, żebym nagrał odcinek jakiś z Counter Strike'a. No to robię. W końcu Counter Strike. W sumie w końcu. Pierwszy raz na kanale. Myślę, że to będzie dobra seria. Kurde, akurat nie lubię tej broni za bardzo. W niej się ciężko mi strzela. O, zabiłem. I to przez głowę. Nice. Piąta runda, piąta broń. Bo tutaj będzie też, jak po 10. rundzie będzie zamiana też. Autobalansowanie drużynowe. Piąta broń, piąta runda, no to jest bardzo dobrze. Naprawdę jest PogChamp. Sobie kucniemy. Tylko mi nie zasłaniaj tutaj.
Tutaj chyba nikogo nie ma. Chociaż w sumie nie wiem. Troszkę tak czuję, że mi laguje, ale trudno. <laughs> 75% przeciwnej drużyny. Ojojoj, dużo. No dalej ta piąta broń, no bo niestety nie wyeliminowaliśmy żadnego przeciwnika. Dobra, zabiłem. Nie wiem, ja właśnie mam tak, że ja przeładowuję nie w tym momencie zawsze co trzeba. Zawsze przeładowuję w tym momencie, gdzie nie ten. Ale już trudno, no. Taki mam zwyczaj. Dobra, podkładamy bombę. No i teraz 40 sekund do detonacji. Piszę wam na ekranie. No, czyli jak antyterrorysta po prostu jej nie rozbroi, to wygrywamy automatycznie. Bo wtedy taki dym leci i bomba wybucha. Myślę, że większość z was zna tą grę. O, tutaj coś mnie zablokowało. No nie ma tego antyterrorysty. Gdzieś się schował gość. A może? Tutaj nie ma? No to patrz. O, zabili, ale... O właśnie, bomba wybuchła. Odblokowano osiągnięcie? Wybuchowa wola i testament. XD. Ciekawe. Siódma broń. Przepraszam, siódma runda, szósta broń. Jest jak najbardziej dobrze. Nie ma nikogo. Ale że tu nikogo nie ma? Na razie nie będę podkładał bomby, bo się coś boję. O właśnie, że tutaj ktoś będzie. Dobra, nożem. Ajajaj. No niestety nas zabił. Mogłem bronią, ale nożem chciałem tutaj widać. Gdzie jest ten ostatni? Ale że on w bazie kampi? Naprawdę? Ej, jak my jeszcze to przegramy, to ja będę w totalnym szoku. Panowie, ogarnijcie się. Dobrze.
7-0, widzowie. 6 minut nagrywania, jest 7-0. No i jak widać, rundy nie trwają za długo. Glock 18, ósma runda, siódma broń. Nice. Jak teraz zabiję, to będę miał snajperkę. I ja ze snajperek w Counter Strike'u nie jestem jakiś mega dobry. Może z 5 razy mi się udało kogoś tak zabić bardzo ładnie ze snajperek. No zabił mnie przez głowę, no to wiadomo było, że więcej trafi. No i 7-1. Teraz będzie, z tego co widać, dziewiąta runda, czyli po tej rundzie, jak ten. Po tej rundzie będzie dziesiąta i jak dziesiąta się skończy, to będzie jakby zamiana, że będziemy antyterrorystami i będziemy mieć pierwszą broń od nowa jakby. O taką tutaj niespodziankę. A, to nic nie dało. Ja wiem, gdzie on się czai. O Boże, 3 HP. Zabił go? Dobrze, nice. Bo ja mam 3 HP, musicie mnie trochę chronić. No właśnie, o tym mówiłem. Ale zadałem mu jakieś obrażenie. To jest powtórka oczywiście, jak mnie zabił. Aj, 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 aj. Oj, coś coraz gorzej nam idzie. Ale tutaj widzę, że chłop wie, o co chodzi. Ale że ten tutaj kampi i będzie czekał do skończenia meczu? To mi się przynajmniej wydaje. Zmienię sobie kamerkę. O tak, taką najbardziej lubię właśnie. Tutaj widzę, że każdy ma broń NOVA. Nowa, ja to nazywam. Podkładają bombę oczywiście tutaj. Klasyk. Czysty klasyk. I czy zabiją go? No oczywiście, że tak. Brawo. Wykończył 4 rannych przeciwników. Wow. Wow. To naprawdę grubo. Dobra, jak teraz się skończy ta runda, to będzie zamiana i będzie tabela wyników, kto na przykład z naszej tej drużyny był najlepszy, kto z ich drużyny był najlepszy. Czy on już tutaj zdążył wbiec? Nie. Co jest? Ej, bo myślałem, że ktoś strzelał. Wiedziałem, że tu będzie. To było do przewidzenia. Czekaj, co?
Co jest? No, jak widać, niestety przegraliśmy. Zabiłem dwóch, ale to i tak nic nie dało. O, tutaj jest tabela. Byłem pierwszy w drużynie, wynik 25. Szczerze, nieczęsto mi się zdarza, że jestem pierwszy w drużynie. Ale jak widać, tutaj byłem najlepszy. Zobaczę, czy w antyterrorystach, jak będę w anty, będzie tak samo. Ja zawsze sobie, jak jestem w anty, tutaj kampię. O kurde, zagapiłem się gdzieś w inny w inną stronę ekranu i po prostu za późno chłopa zobaczyłem, ale jednym trafieniem 87 HP. Nice. Tutaj widać dwóch na dwóch, no już dwóch na jednego. Lubię K-Drop. Co to za nazwa? W ogóle ja nie wiem, czego ludzie właśnie w CSGO mają przy niku napis K-Drop. Nie rozumiem tego. Nawet ma tutaj ikonkę K-Dropa. Jeśli nie widzicie, no to przykro. O kurde, dobra, pięknie. Zabity. Przez głowę. To naprawdę pog. I kto mnie zabił? Lubię K-Drop. Ja nie wiem, po co ludzie mają to K-Drop w nazwie. Widzę, tutaj gostek sobie bombę podkłada, ale pięknie nasi od tyłu zachodzą. Tutaj jakiś typeczek sobie coś robi. Ty, on nie wie. Nie, dobra. Zabił go. Dobrze. Czyli widzowie teraz, bo nie mówiłem wam chyba, gra jest do 11 wygranych rund. Czyli jak teraz po prostu wygramy rundę, to po prostu koniec meczu i wygrywamy i dostajemy osiągnięcie. Ja strasznie lubię, jak te osiągnięcia się wyświetlają, bo zawsze mnie ciekawi, jakie ja dostanę. Ostatnio dostałem najwięcej punktów, to znaczy w ostatniej gierce, ale wtedy nie nagrywałem. No coś tutaj nie idzie mi trafić. Co? Zabiłem go? Czekaj, tak? O nie! No właśnie, o tym mówiłem, że przeładowuję nie w tym momencie, co trzeba. O tym właśnie widzowie mówiłem. Rozbrajaj, rozbrajaj. No i dobrze. Wygrana. XX Tomix. Mistrz broni. Najwięcej zabójstw unikatowymi broniami. No, nawet spoko. No to widzowie, ja idę grać chyba następną rundę. Trzymajcie się, cześć!